W pewnych sytuacjach kluczową kwestią dla uzyskania odpowiedniego materiału źródłowego do połączenia w obraz H D R jest szybkie wykonanie po sobie kolejnych ujęć. Sytuacja taka najczęściej ma miejsce wówczas, kiedy mamy do czynienia z wolno poruszającymi się obiektami, ale nie znajdującymi się na pierwszym planie, lecz raczej w tle zdjęcia. Klasycznym przykładem tego typu elementu są chmury. Podczas gdy my jesteśmy zajęci modyfikacją ekspozycji przed wykonaniem kolejnych ujęć, one przemieszczają się, co w konsekwencji może nam uniemożliwić połączenie obrazów w taki sposób, jakbyśmy tego chcieli. Rozwiązaniem problemu będzie usprawnienie części tego procesu za pomocą narzędzia zwanego autobracketingiem ekspozycji lub też w skrócie A E B. Pozwala on czynność wykonywania zdjęć w znacznym stopniu zautomatyzować, choć nie zupełnie bez naszego udziału. Należy go bowiem wcześniej zaprogramować. Celem tej części naszego wideoporadnika będzie pokazanie Państwu na przykładzie fotografii, w której ważnym elementem jest właśnie zachmurzone niebo, jak właściwie korzystać z narzędzia autobracketingu. Z użyciem autobracketingu ekspozycji podczas wykonywania zdjęć do połączenia ich w obraz H D R I wiążą się też inne zalety. Przede wszystkim ogranicza on ilość manipulacji dokonywanych przy aparacie podczas wykonywania zdjęć, co pomaga uniknąć przypadkowych poruszeń aparatem. Po drugie, pozwala upewnić się, że wykonaliśmy wszystkie zamierzone zdjęcia w ramach jednej serii, co podczas długiej, męczącej sesji wcale nie musi być takie oczywiste. Po trzecie zaś, znacznie zmniejsza czas niezbędny do wykonania samych zdjęć. Czym jest A E B? Mówiąc najprościej, jest to funkcja aparatu umożliwiająca automatyczne wykonanie serii zdjęć, z których każde odznaczać się będzie nieco innym stopniem naświetlenia klatki. Przykładowo, programując system autobracketingu na wykonanie pięciu zdjęć w zakresie od minus cztery do plus cztery E V z krokiem co dwa E V, otrzymamy fotografię o ekspozycji wynoszącej kolejno minus cztery, minus dwa, zero, plus dwa i plus cztery E V w stosunku do wskazań światłomierza. Dodatkowo zdjęcia te zostaną wykonane w przeciągu zaledwie około dwóch sekund. Ponieważ korzystanie z funkcji autobracketingu może się znacznie różnić w zależności od modelu posiadanego aparatu, ważne w tym przypadku jest zaznajomienie się z możliwościami, jakie daje nam nasz sprzęt. W pierwszej kolejności oczywiście sprawdźmy, czy aparat taką funkcją dysponuje. W przypadku bardziej zaawansowanych aparatów jest to raczej oczywiste, ale już na przykład niektóre najprostsze lustrzanki, takie jak Nikon D trzy tysiące sto, mogą jej nie mieć. Znacznie ważniejsza i bardziej różnorodna jest kwestia możliwości regulacji autobracketingu ekspozycji w danym modelu aparatu. W najbardziej podstawowym i do niedawna najbardziej spotykanym wydaniu aparaty pozwalają wykonać do trzech ujęć w odstępach co dwa E V. Jest to też w większości przypadków najzupełniej wystarczający zakres. Oczywiście większość nowoczesnych aparatów cyfrowych daje tutaj więcej swobody, na przykład pozwalając wykonać pięć lub więcej ujęć w serii. Zapewnia to wręcz znakomity zakres tonalny obrazu H D R wykonanego ze złączenia takich ujęć.